Cześć moi drodzy, oto smartwatch zeblaze G T R trzy Pro, który kupiłem sobie sam za własne pieniądze, prosto z Chin. I nie wiem dlaczego, ale niesamowicie się emocjonowałem jego przyjazdem. Eee, to jest taka malutka pierdółka, smartwatch za sto złotych. Co może być w nim niezwykłego? Ale właśnie chodzi o to, że marka Zeblaze jest y, ciekawa. Ciekawa, bo przyglądam się jej od dłuższego czasu. Ona produkuje niesamowicie tanie smartwatche. Ten model zresztą postanowiłem zamówić pod wpływem Piotra, którego pozdrawiam, Piotra z Twittera. On sobie zamówił inny model, a, a ja postanowiłem sobie zamówić ten, głównie ze względu na to, że ma wyświetlacz AMOLED. Był trochę droższy, ale nadal kosztował ledwo sto złotych, no może trochę ponad sto złotych. W każdym razie dawno sobie nie zrobiłem sam prezentu, może dlatego tak się tym ekscytuję. Dlatego zapraszam Was na szybkie rozpakowanie i pierwsze wrażenia z tego, jak wygląda ten zegareczek. Przyszedł do mnie zaskakująco szybko. W cztery dni był już w Wielkiej Brytanii, drugie cztery dni zajęło mu dojechanie do mnie do domu, czyli tak naprawdę w osiem dni. Sprzedawcy teoretycznie zapewniają, że ma dojść w dni maksymalnie jedenaście. Dobra. Folijka zdjęta. Możemy, możemy zobaczyć, co się czai w środku. No, wychodź, wychodź, wychodź. Uuu. Okej, od razu mamy, jaką mamy apkę ściągnąć. A, no tak, to jest sama tarcza. Okej. Wydaje się metalowa. I cyk. Jest to malutkie urządzenie. Niewiele większe od mojego Xiaomi, to znaczy Xiaomi, od mojego Mi Banda Xiaomi. O, tutaj mamy drugą nalepeczkę od sensora. Okej. Eee, czy to jest metalowe? Bo wiem, że to jest nowy smartwatch na rynku od tej marki, bo wersja bez Pro już jakiś czas istnieje, ale zeblaze G T R trzy Pro, jeżeli się nie mylę, wyszedł właśnie jakoś niedawno. Jest to ulepszona wersja tej podstawki. Prezentuje się całkiem elegancko. Tamten, z tego co pamiętam, był cały plastikowy. Ten jest... Kurczę, wiecie co, ciężko mi powiedzieć, ale chyba jakieś połączenie chyba metalu i plastiku. Wydaje mi się, że ten ring tutaj, nie wiem czy go dobrze widać, jest metalowy, ale szybko, szybko się nagrzewa, więc kurczę, nie wiem. A ta część chyba jest plastikowa. Zobaczymy jeszcze, ale tak wydaje się taki całkiem solidny. Okej, dalej. Co mamy jeszcze? Kabelek do ładowania. Proszę bardzo.
Wygląda podobnie. Ciekawe, czy ma takie samo wejście jak mój Mi Band. Nie, ale bardzo podobne. Ciekawe, czy byłbym w stanie ładować z Mi Bandowego. Ok, Mi Banda odstawmy. To odstawmy. Folijki do folijek. O! Zamówiłem sobie z czarnym tym. Kurczę, widać jaką mam tutaj... Jakie mam już zn- znamienie normalnie od tego Mi Banda. Może za ciasno trochę noszę. I cyk, mamy... Piękny. Hmm, hmm, hmm. Ach, a nie pachnie aż tak mocno, że tak powiem, chińszczyzną, jakbym się spodziewał. I mamy instrukcję obsługi, która prezentuje się tak. Ojejku, jakie malutkie literki. Naprawdę malutkie. Uhuhu. Ale za to z tego co widzę jest dużo języków. Dobra, chyba raz, dwa, trzy. Trzy strony na język na oko. Jest polski. Nie ma. Nie ma polskiego. Jak zwykle Polacy zaniedbani. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Odpali się. Jak nam instrukcja mówi. Czy ja mam... To jest po angielsku? Tak. Display, start button. Uwaga, klikamy start button. Nie dzieje się nic. O, jednak się dzieje. Ej, naprawdę ładnie wygląda. Mamy angielski, niemiecki, chiński. Spróbujemy polski. Ja pewnie później wrócę na angielski, bo jednak wolę angielski. Przez to, że zazwyczaj ten polski jest słabo przetłumaczony. No, okej. No właśnie. Coś tam... Wiązanie kodu skanowania. Zainstaluj na swoim telefonie, bla, bla, bla. Więc chyba jednak wrócę na angielski, bo ten wiązanie kodu skanowania e, brzmi absolutnie bez sensu. Aha, pa parowanie. Pominąć. Dobra, pomińmy na razie. Ustawienie godziny. Eee, no jest zła. Dobra, jak sparuję, to pewnie sam zrobi. No, no, okej, dobra. No dobra, chyba jednak muszę, chyba jednak muszę go sparować. Ale na razie pierwsze wrażenia są pozytywne. No, w końcu wydałem na to swoje własne pieniądze, więc muszą być pozytywne. O, a, a, u, ale fajne. Dobra, może jeszcze go sobie zamontuję na ręce. Zobaczymy, jak wrażenia z zamontowania na ręce. Proszę bardzo. Leży jak tak zwany ulał.
Nie no, naprawdę fajne. I ma... O, patrzcie, udało się przejść gdzieś dalej. On ma jakoś strasznie dużo parametrów, które jest w stanie mierzyć. Ponoć nawet ciśnienie, chociaż no nie wyobrażam sobie, żeby ciśnienie mierzone na nadgarstku przez tani chiński zegarek miało cokolwiek wspólnego. Anyway, jeżeli chcecie zobaczyć e, recenzję tego zegarka, to na pewno się pojawi u mnie na kanale prawdopodobnie gdzieś e, po dwudziestego września, ponieważ zamierzam go zabrać na wycieczkę. Na wycieczkę po północy Szkocji, bo jadę na wycieczkę po północy Szkocji z moją dziewczyną i z moją mamą i z jej mamą, więc będę w stanie go przetestować w ekstremalnych warunkach. Zobaczymy, jak sobie tam poradzi. Jestem... No, wydaje mi się, że dobrze sobie poradzi. Kurczę, aż, aż mam ochotę mu założyć jakieś szkiełko albo jakiś, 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 jakąś folijkę na ten ekran, bo jest naprawdę ładny, a wiem, że go podrapię. Nawet mojego starego Redmi. Oba mają AMOLEDa. Ale kurczę, zobaczcie, jaki ten jest dużo jaśniejszy. To też będzie trzeba jeszcze pokazać. Dammit. Nie mogę się przyzwyczaić. Jest dużo jaśniejszy. Nice. Okej. Dobra. To na razie wszystko. Będzie recenzja na kanale, dlatego bądźcie w nasłuchu, jeżeli lubicie taką tanią chińszczyznę. A ja prawdopodobnie jeszcze na Facebooku, na Twitterze czy na Instagramie będę wam dawał znać, jak się ten sprzęt sprawdza. Dlatego trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!